Głuchy dźwięk.
Nie, je, o.
Yeah! Witajcie ponownie! Tym razem samochód jest biały, koreański,
H. Jak Hyundai.
H jak Honda, Hyundai.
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 Jeszcze raz? Czy, czy mógłbyś tą selfie sobie kamerką zrobić?
Hyundai.
Hyundai.
Żeby nasi widzowie wiedzieli w końcu, kto tak dogaduje co chwila.
Hyundai. Tak, sto osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych.
Mocny.
Napęd na cztery koła, manualna sześciostopniowa skrzynia biegów. I w tej wersji, bo to jest wersja Style, czyli taka nie najbiedniejsza, to kosztuje sto trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych.
I tym sposobem przeszliśmy do podsumowania, bo zawsze na końcu mówimy o cenie.
Tak. Tak.
Dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia.
Więc już wiecie, że Hyundai Tucson to nie jest tanie auto. R jeden dwa trzy cztery Y F.
Dobra. Czyli to, co nie lubimy, ale Koreańczycy bardzo to lubią.
To, co nie lubimy, więc tanio nie będzie przy serwisie, kiedyś tam.
Ale to już nudne jest. Już się wszyscy...
To jest nudne, ale warto o tym wiedzieć. Warto o tym wspomnieć. Prosicie, żeby to wspominać. No, akumulator, silnik. No.
Jak się kiedyś będziecie dusili w płonącym aucie, to wspomnijcie nasze słowa.
Dobra. Dobra. Akumulator, silnik. Silnik jest sprawdzony.
Piękny. Dwulitrowy. Duży.
Dwulitrowy. O, otwiera się sam.
Uuu.
To na pewno sam się zamyka. No, jest.
Jest.
Jest. Jest koło zapasowe.
Ty!
I to jakie?
Full size!
No. Nie. A, test.
Głuchy dźwięk.
Ale działa.
Bo tu jest cieplej.
Tu, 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 tu.
Tam. Isofix.
O.
Klapki do Isofix.
Widzisz to? Widzisz to? No. Łatwo. Nawet nie trzeba nic wyciągać, żadnych zaślepek. Wsuwamy fotelik i on tam się wpina.
A my tu bardzo zwracamy uwagę na takie rzeczy, ponieważ my jesteśmy prorodzinni.
Tak. Tak. To jest teraz modne.
O! O!
Nie no. Z tyłu miejsce jest dla dwóch osób.
Sztywno.
Wygodnie?
Może być, ale może być.
Może być, no.
O, miejsce mam na głowę.
Drzwi się... O, drzwi się zamykają.
O! Pamiętasz, w Vespasie ostatnio sobie siedzieliśmy i w Vespasie.
Patrz, ale zobacz. Mają funkcję otwierania, zamykania, więc jest dobrze. Masz podgrzewanie fotela, nawet tylnej kanapy.
Ty pa!
No.
Mogę sobie... O!
Możesz sobie podgrzać tylną kanapę.
Dawno tego nie widziałem. Wiesz co, y, możesz sobie marudzić, że w Vespasie było więcej miejsca na nogi, ale tu jest wystarczająco. Nie dotykam, a ja mam dosyć długie mimo wszystko odnóża. W związku z tym nie jest źle. E, no tak, o.
Trochę, trochę, przy, trochę tanio z tapicerką.
Wszystko. Hmm.
To już zasłania.
No, czy to, czy to widać?
Nie rozbieraj.
Czy to widać?
No mogło być tej tapicerki trochę więcej tutaj, ale no
Widać? No i ten materiał też powiedziałbym, że taki szmaciany. Jak na sto ile tysięcy, to, to...
sto tam trzydzieści pięć tysięcy.
No.
To trochę szmaciany, no. Ale zawsze można skórę dokupić.
Trochę szm...
Plastikową. Prędkość maksymalna, to interesuje wszystkich.
dwieście jeden kilometrów na godzinę.
dwieście jeden kilometrów na godzinę?
Tak.
Cienko.
Przyspieszenie dziewięć i dziewięć dziesiątych do setki.
No, jest rewelacja.
Średnie zużycie paliwa? No i to jest bardzo dobra wiadomość. Zaraz, tu Krzysiek napisał osiem, osiem i pół litra. Nie umie jeździć zgodnie z cyklem pomiarowym.
No.
pięć dziewięć.
Ta między pięć dziewięć a osiem a osiem to jest żadna różnica.
dwa litry. Interesuje Cię emisja C O dwa? Nie.
<laughs> Znaczy wiesz, kiedy mnie interesuje emisja C O dwa?
Okej.
Jak piwo postawię i muszę odejść, zostawić, to wtedy ta emisja C O dwa z tymi bąbelkami, proszę pana, jest dla mnie bardzo ważna, bo jak ta emisja się zbyt długo utrzymuje i wracam, to moje piwo jest odgazowane.
A, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Uff. Ale ty zobacz. Bagażnik, o, bagażnik, w którym byliśmy i mówili, po-, powiedzieliśmy, że jest, ma pojemność pięćset trzynaście litrów.
No i dobrze.
I wystarczy.
Dobra pojemność
Tak. Regulacja tego, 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 wspomagania układu kierowniczego. Asystent zjazdu, blokada mechanizmu centralnego, jedno gniazdko dwanaście woltów, drugie gniazdko dwanaście woltów, U S B, A U X.
mechanizmu centralnego. Wyjście U S B. I to
Jakby ktoś chciał Walkmana podłączyć. Włączam podgrzewanie foteli, kierownicy, podgrzewanie wszystkiego, no, klimatyzacja, zobacz.
bardzo podgrzewanie wszystkiego. I siedzimy i się grzejemy.
Zobacz, siedzimy w nowym samochodzie, a tu wszystko takie jakieś stare, takie fajne, proste, proste.
Takie proste. Bardzo mi się to podoba.
Nie tylko tobie.
No.
Proste.
Bo ja, proszę pana, jestem taki stary już, no.
Stary.
Ja też, no. Jestem prawie ten sam rocznik.
Denerwuje mnie ten z tyłu, wiesz, tak się zastanawiam, czy nie, da, czy nie dać po heblach, tylko wiesz, jak będę dawał po heblach, to się usuń trochę, bo kamera będzie to przelatywała.
Tak, ten świeci. Mówisz, że przez szybę.
Młody, odpowiedzialny człowiek jednak.
Bardzo dobrze. Tylko z takimi współpracujemy.
Nie.
Ale to odbiegamy od tematu. Tematem jest Hyundai Tucson. Albo jak tam mówiłeś?
Hyundai, Tucson. Nie.
Hyundai?
Hyundai.
Hyundai.
Jak Monday.
Hyundai.
Sunday chyba.
Hyundai, Hyundai. Tylko nie wiem, czy Tucson, czy Tucson.
No, jakiś tam.
Następca Hyundai, Hyundai'a
A, Hyundai'a!
Hyundai'a X trzydzieści pięć.
Strasznie.
Nawigacja.
Strasznie mnie ktoś w lusterko świeci.
Może jakąś wycieczkę tutaj możemy zaplanować.
Dawaj, wycieczkę, wycie...
Nie, wycieczki. Do dealera.
Przy kamerze, pogięło cię.
Hyundai'a dealera, no.
To oni dealują?
Tak.
Nie, je, o!
Jeb! O Boże! Co tu się dzieje?
Patrz, asfalt nam zabrali. Bardzo dobrze, mamy trasę terenową, zobacz.
Mm.
O.
No, możemy sprawdzić ruch.
I wiesz, co ci powiem?
A, brak informacji o ruchu drogowym.
Wiesz, co ci powiem?
Co? No, przejechał tak płynnie, no.
Tak normalnie przejechał, sympatycznie.
Trasa. Yy, o, zatrzymaj naprowadzanie. Już się nie jesteśmy naprowadzani. Mamy radio.
Zabrzmiało jak komunikat systemu rakietowego.
Mamy, możemy sobie tutaj to wszystko tam odtwarzać z tych, tych telefonów,
Tylko nie odtwarzaj z telefonu, bo jak pójdzie to, co ty masz w telefonie, to trzeba będzie znowu film od nowa kręcić.
z pendrive'ów. A to są bardzo popularne przeboje ostatnio.
Proszę pana, pan Popek by się ucieszył, że taki jest popularny, ale...
Ale trafił do mnie.
A wiesz, po czym poznać, że Mamy do czynienia z dobrym autem terenowym.
Yy, że co? A, że daleko trzeba iść po traktor.
Że daleko trzeba po traktor chodzić.
Tak, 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 tak. Królowie sucharów, to my.
No.
Ale samochodowych tylko.
Nie tylko.
Nie tylko. Mamy router Wi-Fi, możemy sobie tutaj...
Router Wi-Fi, ja patrzę, jak to jedzie po tych wertepach paskudnych. Co...
Ale mnie to bardzo interesuje w tych nowych samochodach, że tutaj tak pełno technologii nowoczesnej.
Ale to jest swoją drogą taki
Samochód połączony ze wszystkim. Klawisze na, wokół ekranów wyglądają różnie, a na ogół pod spodem jest na ogół to samo, tak?
strach się bać.
Bo to są ci sami dostarczyciele tych komponentów, tak?
A nawet dostawcy.
No dobrze, nawet dostawcy. dostawcy. Jak, jak skończymy drugi materiał, to może byśmy pojechali coś zjeść.
Czy już jesteś głodny, Alan? Dobrze. O.
O, ja na gaz, a on z gaz.
A to było ciekawe doświadczenie.
Nie bieg musisz zmienić, tu ci pokazuje trójka.
Czy wsadzę trójkę, znowu zdechnie ten, ten.
Ale pokazuje, o, dwójka, trójka.
Dwójka, trójka. Proszę bardzo. No to piątka, szóstka.
No widzisz? O, no, no, trójka.
Trójka, jest trójka.
No.
Co, haczy ta jedynka?
Ale pasy się blokują.
Jakiemu ta jedynka haczy?
No, mówiłem mu, że sprzęgło trzeba wciskać. To nie jest automat.
To on polonezem nie jeździł nic.
To nie jest automat.
Nic nie haczy.
Nic nie haczy, ładnie działa.
Nic nie haczy.
Zobacz, ale zobacz.
Ty, ale tylko, tylko ta kierownica się robi taka, że już kurde, zaczyna parzyć.
Całkiem. A, gorąca, ona, ona grzeje się naprawdę dobrze.
No, na potęgę.
Patrz, kurde.
Go...
Wszędzie, znaczy prawie wszędzie są, znaczy te plastiki na górze i na dole wyglądają prawie tak samo.
Podgrzewamy atmosferę.
Te na dole co prawda nie są miękkie, ale te na górze nie będą się rysować. Wszystko, no proszę bardzo, jedno światło, drugie światło.
No co, o, o, to, to, o, o, urwa.
Tutaj podświetlane, o, o.
O, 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 zobacz, nawet takie mogę sobie. O, mogę sobie lusterko.
O, ta, patrz, ja też mogę.
O!
A widzisz, jak pomyśleli?
Kompas mi zasłaniasz.
Jak pomyśleli, no wszystko jest przemyślane w tym samochodzie. Cena jest taka trochę, już Hyundai, no Hyundai już nie są tanie, tak?
Przemyślana.
Ale z drugiej strony
Bo Hyundai są teraz takim, taką bardziej ekskluzywną marką. Jak ktoś chce, jak ktoś chce trochę taniej, to może sobie kije kupić.
zawsze były.
Jest dobrze.
Nawet bardzo dobrze, no.
Nuda.
Jaka nuda.
Ale bym się do czegoś przyczepił, no.
Znaczy, ale no, no, ale to, ale wiesz, jedyną rzeczą, do której można się przyczepić, jest tapicerka, tak?
Ta tapicerka, wiesz, tam wyła, wyla, wyłazi zza foteli.
Kupisz sobie droższą, może będzie trochę lepiej, tak? Będzie inny materiał obiciowy, no, no nudno, nie ma kolorowych wstawek, nie ma oświetlenia ambientowego, jak to się ładnie nazywa.
No i tak nudno jest w środku. Niby jest nowoczesny, a tak... A nie ma ambient... O właśnie, nie ma oświetlenia ambientowego.
Nie ma żadnych dziwnych wynalazków.
No dobra, sa samochód wygląda nienowocześnie, ale ma te wszystkie funkcje, co, co to w nowych autach być powinny.
Działa. Wi-Fi działa. A czy musi wyglądać nowocześnie?
Jak dla mnie.
Ma być solidny, prosty, żeby...
Jak dla mnie nie musi. Ja też nie wyglądam nowocześnie.
Ob... Żeby... A ja?
A ty ta.
A okej. Ma być prost, prosty w obsłudze.
Alan? Robert wygląda nowocześnie?
Czekaj, teraz.
Znaczy, na pewno...
Piotrek.
To są lata osiemdziesiąte, Robert.
Tak?
<laughs> No to, to i o to chodziło, no.
Kurde. No i się wtedy zatrzymałem, no. W latach osiemdziesiątych. No ale czy warto kupić? Jak ktoś szuka takiego samochodu?
No.
Wiesz co? W tej klasie, jakbym się tak miał zastanowić, zupełnie.
No, słucham. No właśnie, no. Jest nieprzekombinowany. Zupełnie.
Taki normalny, taki uczciwy, bym powiedział.
I to jest zaleta. Uczciwy.
No. Czy ma system automatycznego parkowania?
O. Nie ma. Po co?
To dramat.
Po co? To i tak nie działa.
Ja wiem, że to i tak nigdy nie działa, ale chciałem sprawdzić.
No właśnie. W tym nie sprawdzisz. W tym musisz automatycznie zaparkować sam i to wyjdzie tobie lepiej, bo i jeszcze tutaj masz takie ułatwie.
Kto ci powiedział, że to mi wyjdzie lepiej, jak mi ktoś z tyłu lampa...
Masz ułatwienie, nie musisz do tyłu, masz kamerkę, proszę bardzo.
Ale... A to, to, to jest ułatwienie, bo mi świeci po oczach z tyłu, a w kamerce mi nie świeci.
No. No widzisz, a w kamerce. No. No właśnie, no. Tak. Zatem prosty, nieskomplikowany no prosty, nieskomplikowany samochód za rozsądne pieniądze, no.
Chyba że stanie za nami. To ja go może zaparkuję. Czy jakieś podsumowanie?
Stosunkowo.
A jaki tam prost.
No prosty, no.
Nowoczesny, ale proszę pana, nienachalny z tą nowoczesnością.
Dobrze, dobrze, nowoczesny, ale nieprzekombinowany, no.
Tak właśnie.
No.